Dzisiaj mamy w mieście 83 punkty, 83 stacje ładowania w 48 punktach. To dość sporo, ale ciągle słyszymy, że mieszkańcy chcieliby więcej. Tam, gdzie parkujesz, tam możesz ładować swoje auto, jednocześnie nie zabierając tego miejsca parkingowego innym kierowcom. Na miejscu parkingowym, przy którym znajduje się taka wolna ładowarka, która spokojnie umożliwia naładowanie swojego pojazdu przez noc. Będziemy tam umieszczać tabliczki z bardzo grzecznym napisem: kierowco, jeśli obok są wolne miejsca, prosimy, nie zajmuj tego. Ale jeśli obok nie ma żadnego wolnego, to oczywiście możesz to zrobić. Wierzę, że to będzie naprawdę praktyczne rozwiązanie, wyjątkowo przydatne w takich dzielnicach, w których po prostu mieszkamy.
Wykorzystujemy już istniejące przyłącze energetyczne, które jest wykorzystywane do oświetlania ulic, do zasilania ładowarek samochodowych. Aplikacja ma pomarańczowy kolor, żeby była jeszcze bardziej widoczna. Nazywa się XD Charge.